Siema, ja jestem z kanału PablinioTvK. W tamtym odcinku, tu się wyświetli, był błąd, bo w odcinku podałem moją nazwę starego kanału, którego już nie ma. Za chwilę się widzimy. Mam piętnaście lat. Moje hobby to pływanie, jazda rowerem i granie z moim kamerzystą w Fortnite'a. Kamerzysta, pokaż się.
Nie, nie, nie. Miałem być w trzecim odcinku, więc się nie pokażę.
Jednak zrobimy, że to będzie w piątym odcinku.
Chociaż...
Odcinki będą wpadały teraz co może co drugi dzień, jak się, jak wszystko pójdzie dobrze, zgodnie z planem. Chodzę do klasy ósmej. Moim przyjacielem jest mój kamerzysta.
Dzięki.
Najbardziej lubię popylać z moim kamerzystą ja skuterem crossem.
No właśnie. Jeżeli... Oczywiście jeszcze mojego kanału nie ma. Mogę się zareklamować?
Tak.
Tutaj wam się wyświetla nazwa enderowego kanału, ale jeszcze go nie założyłem, więc jeszcze go nie ma jak coś.
Dobra. Tu będzie gdzieś mój kanał nowy.
Nowy.
Też, ale
Czyli PablinioTvK.
interesuję się mechaniką i różnymi majsterkowaniami. Trochę się interesuję takimi grami komputerowymi. Dobra. Nie wiem, ile to było faktów. Tam najwyżej dopiszę się.
Ale myślimy, że wystarczy, więc strzelcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale.
Subskrybuj z dzwoneczkiem na naszym kanale.
No właśnie. Tak, no nie, nie na naszym, tylko na tego PablinioTvK.
Tutaj na moim kanale.
No i co? Chcesz zakończyć film?
Tak, i będziemy zakończali teraz ten film, więc teraz nie ma zbytnio co do robienia. Na dworze jest zbyt gorąco, nie możemy iść na dwór.
Wam pokażę. Wam pokażę może, jak jest na upał. Firanka zasłania.
Dobrze. I będziemy musieli się dzisiaj z wami pożegnać. Chciałbym, abyście zostawili trzy łapki w górę. I może później będzie jakiś odcinek, i może jutro albo pojutrze, jak nagrywamy jakiegoś, jakąś grę lub coś. Dobra. To na koniec tyle w naszym odcinku. Na razie.